Cześć, Tomek Klamka, BMW Motorrad Dobrzański, a ze mną znakomici goście w ilości dwie sztuki, F900 GS Adventure i F800 GS. Oczywiście jest to dwóch z trzech nowych przedstawicieli rodziny tak zwanych średnich GS-ów, ale nie o nich dziś będziemy mówić. Będziemy mówić o motocyklu, którym miałem okazję zrobić kilkaset kilometrów po słonecznej Grecji, dokładnie na półwyspie Halkidiki, podczas szkolenia, które organizowało dla nas BMW Polska oraz ADV Poland, za co serdecznie dziękujemy. Słuchajcie, F900 GS. Słyszycie mnie cały czas, ale pewnie już widzicie je na ekranie. Jest to najprawdziwsza z nowości. Pierwszy motocykl BMW, który śmiało można nazwać naprawdę terenową ofertą dla szerokiego grona użytkowników. Oczywiście pamiętamy, że były krosówki, że było HP2 Enduro, natomiast ten motocykl ma szansę być równorzędną propozycją dla ludzi, którzy naprawdę wolą opony terenowe od opon szosowych i wolą używać motocykla po prostu w offroadzie. Po pierwsze, lekki. Po drugie, zupełnie nowy wygląd jak na BMW w typie takiej dakarówki z wywiniętą do góry, bardzo zresztą skuteczną również na szosie szybką.
No, mordka taka agresywna stylóweczka numer 1. Mam nadzieję, że się szybko ociepli, ale sama taka ogólna stylowa tego motocykla niezmiernie mi się podoba.
Która jest dostępna w dwóch wysokościach. Dwa rodzaje zawieszeń. Standardowe, które i tak jest mocno terenowym zawieszeniem z amortyzatorem skrętu z ponad 20-centymetrowym skokiem oraz w pakiecie Enduro mamy zawieszenie Showa, jeszcze o 10 mm większy skok, pełna regulacja, oczywiście bez elektroniki, wszystko manualnie, zarówno z przodu, jak i z tyłu, co pozwala nam tym motocyklem również komfortowo poruszać się po drogach utwardzonych, kiedy potrzebujemy bardziej takiej sportowej, szosowej charakterystyki. Lekkość, zwinność, 105 koni mechanicznych z dwóch cylindrów, silnik znany chociażby z F900R czy F900XR. Lekkość prowadzenia, wygoda w pozycji stojącej, poczucie pełnej kontroli. Dla mnie jeden z najciekawszych debiutów w BMW w ciągu ostatnich lat. Zresztą po Waszym zainteresowaniu widać, że dla Was też. Najważniejsza sprawa, będziemy mieć ten motocykl jako demo, będziemy mieć ten motocykl w wypożyczalni. Widzimy się w salonie i naprawdę 900 GS to jest coś, co trzeba wziąć pod uwagę, gdy szukasz średniego motocykla do wszystkiego. Do zobaczenia na drodze i poza drogą. Tomek Klamka, BMW Motorrad Dobrzański.